Siemanko, tutaj Fire, witam was w em, drugim odcinku naszych trickshotów ze mną i Zaką. Em, e, odcinek będzie dłuższy troszeczkę, em, będzie więcej niż jeden trickshot. Em, I e, no to jest mogę, co mogę teraz wszystko powiedzieć i widzimy się w następnym naszym odcinku.
Mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
We lost.
Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound boy run. And we will end your week just like a Sunday.
This one. Excellent job, team. Get ready for the next round.
Dziękujemy za oglądanie em, tego filmiku. Widzimy się w naszym kolejnym filmiku. See ya!